Dziś jestem na Pojezierzu Brodnickim, na Kujawach. Za chwilę pokażę Wam dom, o którym często marzyło się w dzieciństwie, ale większość z nas widziała go tylko w bajkach. Dom na kurzej łapce. Dom w cenie mieszkania. Początkowo miał być to domek dla dzieci, do zabawy, ale finalnie mieszkają w nim dorośli. I jak do tego doszło, zobaczycie za chwilę. Witaj, Justyna.
Cześć Kuba, witam Cię na Kujawach, no i w moim domku.
Cześć.
Jestem architektem i na co dzień mieszkam z moją rodziną w Zurychu w Szwajcarii. Z Polski wyjechałam, jak miałam 16 lat. Moja mama pochodzi właśnie z tych okolic. Zawsze spędzaliśmy tutaj nasze wszystkie wakacje nad tymi jeziorami brodnickimi. Kupiliśmy tą działkę z bardzo dużo drzewami i pierwszy pomysł od moich dzieci to właśnie był, żeby wybudować domek na drzewach.
Czyli miał być na drzewie, miał być dla dzieci, w końcu
Miał być na drzewie? Tak. W końcu wzięliśmy z innej bajki, tak? I mamy właśnie domek na kurzej łapce.
to jest, rozumiem, parter.
To jest parter i to jest bardzo ważny pokój bez ścian, gdzie natura po prostu wchodzi tutaj do środka.
Jak to konstrukcyjnie w ogóle wygląda?
Konstrukcja jest bardzo prosta, jest po prostu płyta fundamentowa, ona jest taka duża właściwie jak powierzchnia ta górna. Potem mamy właśnie tą nóżkę, która jest też z betonu.
Mhm. Mhm.
Wszystkie właśnie media pociągnęliśmy na tej nóżce. Wszystko jest zaizolowane i jeszcze dodatkowo jest taka spiralka elektryczna, która w zimie ogrzewa.
Zaizolowane zapewne. I łącznie jaka to jest powierzchnia?
Powierzchnia jest 45 m² powierzchni mieszkalnej.
Zobaczyliśmy parter, a jak wygląda reszta domu?
Mhm. No to zapraszam.
Justyna, jak się dostać na pierwsze piętro, powiedz, jak dom jest na nodze. No schody, tak? Justyna,
No mamy bardzo leciutkie schody.
to prawda, ale wysokie.
Tak, wysokie, no jest wysoki domek.
A sam dom, powiedz? Dokładnie, a ile ma?
Na froncie jest prawie 12 metrów.
12 metrów wysokości?
Tak, bo chcieliśmy właśnie być, żebyśmy byli nad drzewami, ale jednak dopóki żeśmy wybudowali, to już wyrosły drzewa wyżej.
Czyli nie dom na drzewie, tylko nad drzewami.
No, tak, nad drzewami.
Wchodzimy?
Tak, jasne, zapraszam.
Wrażenie jest, jakbyśmy byli w środku jakiegoś wielkiego drzewa.
Tak, jak w takim ptaszkowym domku, tak?
Dokładnie tak. I już na jakiejś wysokości.
I to właśnie, tak.
Tę wysokość też się czuje.
Na tej kondygnacji mamy?
Około 20 metrów kwadratowych.
A czy w garderobie możemy zostawić kurtki?
Tak, proszę. I przez to, że jest po prostu taki mały metraż, musieliśmy bardzo dużo detali rysować, tak, żeby wszystko funkcjonowało, żeby człowiek nie miał takiego uczucia, że jakieś tam stoją meble, których nie potrzeba, tak?
Jasne.
Może wejdziemy tutaj do sypialni?
Justyna, pomieszczenie jest niewielkie, ale bardzo przytulne, bardzo dobrze doświetlone. Mamy panoramiczne okno, niesamowity widok na las, na wodę.
Właśnie, to jest właśnie to, to się nie robi, tylko natura nam to zrobiła, tak?
Jak to się robi, powiedz?
A myśmy musieli to tylko właśnie zaprojektować, żeby to funkcjonowało dla nas ludzi. Łóżko mamy na wysokości parapetu, że jak się obudzimy, to mamy zupełnie całą panoramę, tak, tego jeziora i też tych drzew. Wszystkie nasze łóżka są też właśnie tak zrobione, że jak ktoś przyjeżdża właśnie do nas, to gdzie z tymi walizkami, tak?
Mhm. No właśnie.
I wkładamy wszystkie walizki pod spód.
A walizka pod łóżko.
Także jest wszystko zawsze czysto i nikomu nie przeszkadza. Tutaj mamy fajną, dosyć dużą łazienkę. Musiała być dosyć wygodna.
Duża kabina prysznicowa.
Wygląda taka troszeczkę po japońsku, tak?
No właśnie.
Nie? Taka...
Trochę jak na Bali. Inny kolor tej samej mozaiki, tak?
Tak. Jest właśnie, tu jest dużo jaśniejszy, że po prostu jest prawie tak jak na zewnątrz, tak?
Jasne.
Że to...
Znowu dużo drewna, znowu dużo światła i znowu widok na las.
Tak. Tak, dużo światła jest najważniejsze. Normalnie jak myjemy ręce, mamy lustro, tak? A tutaj chodzi o to, żeby po prostu się koncentrować na naturze, a nie na samym sobie.
Dokładnie. Jest przestrzeń, jest czym oddychać, a jak jest zimno, można pójść dwa kroki dalej.
No właśnie, to jest dla nas najważniejszy punkt programu, to właśnie była ta sauna, bo my uwielbiamy się saunować i specjalnością jest tutaj, że siedzimy przy okrągłym oknie, prawie tak zen, i patrzymy się w korony drzew.
Mhm. Justyna, wszystko bardzo dobrze wygląda. A gdzie ukryliście sprawy techniczne? Bojlery, pompy ciepła, filtry wody i tak dalej.
Tak, tak, to właśnie mamy na nóżce, tak, nóżka jest na dole.
Mhm.
Zrobiliśmy właśnie takie pomieszczenie, gdzie mamy powietrzną pompę ciepła.
Mhm. Okej.
Zrobiliśmy podłogówkę, nie potrzebujemy grzejników, które by nam zabierały też miejsce, tak?
Jasne, jasne. I niespecjalnie dobrze wygląda.
No.
Lecimy na górę?
Tak.
Ważnym elementem właśnie były te schody, takie kwadraciki.
Mhm. Użytkowo się sprawdzają?
Tak, schody nazywają się rzymskie albo samba, tak jakby się tańczyło, tak?
Mhm. Mhm.
Mówi się, że trzeba 3 razy przejść, żeby potem umieć po nich chodzić.
W rytmie czacza jeszcze nie wchodziłem nigdy na górę, ale kiedyś trzeba i udało się.
Optycznie jest ta powierzchnia podzielona na 3 takie obszary. Mamy tutaj kuchnię.
Mhm.
Ona jest z sieciówki, to jest kuchnia modułowa, gdzie po prostu rysowałam te poszczególne modułki, a żeby po prostu wyglądała troszeczkę ładniej i tak, żeby pasowała do tego stylu tego domu, żeśmy po prostu wzięli stolarza i on po prostu takie te ramki jeszcze podorabiał i to zupełnie wtedy inaczej wygląda, nie?
Mhm. Jest. Pastelowe fronty. Mhm.
Mamy 2 podwójne łóżka, gdzie można w dzień po prostu się relaksować. Potem mamy taki salon jakby, tak?
Mhm.
Czyli można tutaj siedzieć, tak?
Tu też wygodnie można usiąść, tak?
Można wygodnie usiąść, można wygodnie usiąść tutaj, napić się kawy i naturalnie relaksować się z widokiem na jezioro.
Plus wyjście na taras, który jest na wysokości jakichś 10 metrów.
Tak. Tak. Znaleźliśmy właśnie firmę polską, która ma swoją firmę niedaleko od nas, która zajmuje się oknami skandynawskimi, które właśnie otwierają się na zewnątrz.
Mhm. A to sprawia, że nie wchodzi nam to wszystko do środka.
Tak, nie wchodzi tak i to jest takie jakby przedłużenie salonu, nie?
Mhm. A tutaj coś, czego w blokach nie ma.
Tu masz wszystko, tak, właśnie. Balkon jest wiszący, nie ma żadnych filarów, tak naprawdę lekko wygląda.
Tu jest dopiero wrażenie przestrzeni. To się naprawdę rzadko zdarza, żeby taras był na wysokości domu szkieletowego czy weekendowego na wysokości 8-9 metrów. Justyna, nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, ale dom tego typu to spełnienie marzeń wielu Polaków, ale taka działka z własnym zejściem do jeziora, z własną linią brzegową, to jest w ogóle jakaś abstrakcja. Powiedz, ile zapłaciliście tutaj za metr kwadratowy działki?
14 tysięcy metrów kwadratowych kosztowało 300 tysięcy, czyli 25 zł od metra kwadratowego. Działka była jeszcze dalej rolna, jeszcze nie była przetworzona. Dopiero jak zaczęliśmy planować, automatycznie została przetworzona jako działka rekreacyjna. Działka była od samego początku już uzbrojona, miała prąd i miała wodę z gminy.
Ile kosztuje taki dom?
Dom w całości z meblami kosztował nas 390 tysięcy złotych. Stan surowy tego domu to był 180 tysięcy, a wykończenie domu ze wszystkim, z meblami to było około 210 tysięcy. Dom jest zbudowany z bloczka z gazobetonu, jest paroprzepuszczalny, jest dosyć ciepły, jest bardzo lekki, tak?
Okej.
Z powodu tego, że jest paroprzepuszczalny, mogliśmy właśnie na zewnątrz i wewnątrz obić to właśnie drewnem.
To jest 40 kilka metrów domu. Ile, powiedz, miesięcznie Was kosztuje utrzymanie?
Utrzymanie domu nie jest drogie, bo zainwestowaliśmy już przed tym. Mamy fotowoltaikę, prąd kosztuje 200 zł na rok, śmieci płacimy około 200 zł na rok, woda z 200 na rok, 600.
Czyli mamy 400, czyli 600 na rok.
Oczyszczalnia nas nic nie kosztuje, bo zainwestowaliśmy już w tą biologiczną oczyszczalnię.
Czyli 600 zł rocznie, które daje 50 zł miesięcznie i tyle nominalnie wychodzi utrzymanie tego domu.
600 do 700 zł.
To chyba bardzo korzystne.
Musieliśmy zainwestować najpierw, tak, w te wszystkie rzeczy i teraz gdzieś 3-4 lata potrzebujemy, żeby to się zwróciło.
Mówi się, że dzieci i ryby głosu nie mają, ale i dzieci warto czasem posłuchać, bo to właśnie dzięki ich pomysłom można wybudować swój wymarzony dom. Nawet w koronach drzew. Dom w cenie mieszkania.